Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izaka, przed wami kolejny odcinek Overwatcha, serii, gdzie łapiemy haksy grasujące w świecie Counter Strike'a i witam was serdecznie w to letnie popołudnie. Nie wiem, jak tam jest u was z temperaturą w pokoju, u mnie w tym momencie jest 30,5 stopnia, proszę bardzo, 30,5 stopnia w moim pokoju do nagrywania, a kiedy streamuję, to jest 33,5. Więc w tym momencie jest fantastycznie, bo moja klimatyzacja nie działa, zamówiłem nową, ale na nią jeszcze muszę trochę poczekać. Także, moi drodzy, teraz odcinki nagrywane są z sauny, czyli z mojej komory, pokoju mojego do streamowania, który właśnie jest w tym momencie sauną. No ale odcinek oczywiście z Overwatchikiem musi być, także mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę, że docenicie. Ostatnio w sumie widziałem taki śmieszny komentarz, że ja odpalam film na full screenie, Izak za chwilę prosi łapki w górę. Ja i tam trzy kropeczki. Takie, no nie wiem, może mało zabawne, ale mnie rozbawiło całkiem, słuchajcie. Więc oczywiście oglądamy sobie demko, mam nadzieję, że tutaj wszystko będzie pięknie, super działać. I dorwiemy sobie cheater, o, Office. No to na bank będą cheaterzy, słuchajcie. Na Office jak jest meczek, to zawsze są cheaterzy, za każdym razem. Także tego się właśnie spodziewam. Tym bardziej, że gościu widzę, że już tak nie ma, znaczy no, to, że nie ma skina do noża, to jest normalne, ale tu widzę, że jest brązowe deko. Będę musiał trochę to przyciszyć oczywiście standardowo, bo to jak zwykle... Podejrzany, jeden frag, na razie mu nie idzie. No to może jednak, może jednak, moi drodzy. Zobaczymy, co to będzie. W ogóle mega fajnie się przyjął ten odcinek z graniem wchowanego z widzami. Uuu, hedzik. Uuu, hedzik kolejny. Słyszał tam, jak się rozbijało szyby chyba, co? No ale to już chyba widzę im bocika. Ale mega fajnie się przyjął ten odcinek z graniem wchowanego z widzami, ta zabawa wchowanego z widzami o kosę. I takich filmów będzie na kanale więcej, bo pytaliście też tam, czy będzie z tego seria. Znaczy serii z tego takiej właściwie de facto nie będzie, po prostu będę takie filmy wrzucał różne, gdzie na streamie przede wszystkim będę robił jakieś takie śmieszne różne gierki dla widzów, dla subów właśnie o jakieś skiny. I tam jest w sumie kilka różnych pomysłów, to znaczy właśnie, no przede wszystkim to chowanego, są jeszcze inne przecież mapki, żeby to ogarnąć. Mhm. Są jakieś inne mapki też, żeby to ogarnąć. Do tego chciałbym zrobić jakiegoś Death Runa też o to. Chciałbym zrobić jakiś turniej Battle Royale'owy w CS-ie o jakąś kosę też, w sensie jakąś taką jedną gierkę, to myślę, że będzie ciekawe, tylko wtedy nie będę grał, tylko będę bardziej oglądał sobie to z góry i komentował, wiecie, takie rzeczy. To myślę, że to może być całkiem zabawne. Kurczę, a może gdyby tak zrobić Battle Royale'a dla Silverów, to też byłoby ciekawe. Kurczę, nie no, mam różne, słuchajcie, pomysły, żeby jakieś takie rzeczy porobić. Pixel mi w tym mega, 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 mega pomaga i to jest super, że ze mną jest przy tym wszystkim, bo to też dzięki niemu macie takie różne atrakcje, ale cieszę się, że to się przyjmuje, słuchajcie, naprawdę mnie to bardzo cieszy.
O, gościu się nie rusza. Elegancko. Dlatego myślę, że to fajna sprawa. No i oczywiście, jak widzę w sumie, że wy też oglądacie, że jakby oglądalność takich filmów jest fajna, że zostawiacie łapki w górę, no to też widać, że to wam się po prostu podoba. Dlatego fajnie takich filmów nagrywać więcej. Zresztą w ogóle ten mój YouTube ostatnio mocno żyje, co? Przez to, że jest seria The Last of Us, przez to właśnie, że staram się wrzucać co poniedziałkowe Overwatche, przez to właśnie, że są takie dodatkowe filmy, a to jakieś skróty z live'ów, a to jakieś coś tam. I myślę, że to tak jest elegancko. Także to jest dobry czas dla mojego YouTube'a, na pewno. Dużo fajnych materiałów się pojawia. Na Twitchu jest troszkę gorzej, ale to chyba też dlatego, że gram na Twitchu głównie w Warzone'a w tym momencie z Leszkiem. Cały czas tłuczemy to duo, a Warzone chyba już się wam trochę znudził, no ale jak ktoś lubi jeszcze Warzone'a oglądać, w naszym duo szczególnie, <clears throat> to oczywiście zapraszam na streamka twitch.tv/izakooo. Od 18 do północy mniej więcej takie są streamki, słuchajcie, teraz. Tak mniej więcej. Myślę, że to jest tak optymalnie dość. Od 18 do 24, no to tak 6 godzinek. W sumie, kurczę, te streamy już nie takie długie, ale z drugiej strony, no to właśnie przez to, że też dbam o YouTube, no to te streamy muszą trochę ucierpieć. Bo no ciężko wszystko pogodzić. A tym bardziej przecież, że mam taką codzienną serię do nagrywania z The Last of Us, gdzie w sumie odcinki są no 45 minut, no ale plus jeszcze, wiecie, zrobienie miniaturki, obrobienie tego na YouTube, żeby to wstawić. W sumie to i tak szybko dość, ale to łącznie zajmuje mniej więcej godzinę cały ten odcinek z The Last of Us, więc to jest godzina mniej w ciągu dnia. Nie to, żebym narzekał, bo <laughs> przecież i gierka mi się super podoba i wiem, że serię bardzo lubicie. Przynajmniej część z was bardzo lubi i ogląda. Jak ktoś jeszcze nie ogląda, to oczywiście wciąż, wciąż zachęcam, żeby sobie zerknąć, bo naprawdę gierka jest bardzo, bardzo dobra. No chyba że sami chcecie po prostu sobie pograć i czekacie, nie wiem, aż gierka, nie wiem, czy stanieje, czy coś, czy po prostu zbieracie teraz pieniądze, żeby kupić sobie The Last of Us, no to rozumiem całkowicie. Polecam sobie przede wszystkim oczywiście zagrać samemu w The Last of Us'a, bo gra jest naprawdę przekozacka. No. Ja sobie tutaj, znaczy tak, on nie był takim super perfidnym cheaterem, ale dla mnie jak najbardziej nadaje się do zbanowania ten pan. Zatem tak to wygląda. Zresztą na ofisie to same haksy, mam wrażenie, za każdym razem. Dobra, o, jest już kolejne demko, już myślałem, że będę musiał pauzować nagrywanie, ale nie, na szczęście wszystko jest. Kurczę, ja to nawet, słuchajcie, to demo to mi tak szybko przeleciało, tak się rozgadałem w ogóle, że nawet nie wiem, kiedy przeszło, powiem szczerze. Aż byłem w szoku, nie? Aż byłem w szoku. Dobra. Lecimy.
Z kolejnym demkiem. Overpass tym razem. No to zobaczmy, co to będzie. O rany. Nie, no teraz w sumie fajnie się tak porobiło. To 16 ten The Last of Us, to 18, tak właśnie wrzucam te odcinki drugie. Jeżeli mam dwa odcinki w ciągu jednego dnia. A dawno tak nie było u mnie na YouTube, żebym dwa odcinki jednego dnia wrzucał, a tutaj czasami się pojawiały takie dni faktycznie. Tak dużo ciekawości. W ogóle tutaj, słuchajcie, podejrzane, 11-15, ma kosę, ale nie wiem, czy nie dostał jakiegoś reporta za griefing na przykład, bo się nie ruszał. Nie, ale tak, no ma jakieś digielkę ze StatTrakiem, nóż Falchion stal nawęglana. Kurde, nie wiedziałem, że to się tak nazywa po polsku. No to popatrzmy. Czy gościu jest cheaterem, czy nie jest? I za co dostał reporta. Nawet, przecież na razie specjalnie nawet nie fraguje. Nie wiem, czy jest ktoś taki, kto mógłby cheatować, to raczej przeciwnej drużynie coś tam. No, być może dostał jakiegoś reporta za griefing, bo inaczej to tego nie widzę, przyznam szczerze. Na razie patrząc na same statystyki, no to... Znaczy no, to, że ma skiny, nie znaczy, że gościu od razu musi być czysty, prawda? No to jest jasne, ale jeżeli ktoś ma skiny, to myślę, że jest szansa na to, że jest cheaterem, jest znacznie mniejsza niż jakby nie miał skinów. O. No bo kto normalny, kto ma skiny, powiedzmy w ekwipunku za, załóżmy $100, prawda? To kto normalny sobie cheatuje tak perfidnie, żeby zbanować, żeby zostać banowanym i żeby te skiny stracić za te ileś tam pieniędzy. Chyba że na przykład są ludzie, którzy skamują, którzy okradną konta i wtedy sobie na takich kontach grają, żeby dostać bana, prawda? To już w ogóle jest jakaś masakra. Muszę pić dużo wody. Szczególnie właśnie kiedy sauna u mnie w pokoju, bo pokazywałem wam na początku chyba, że mam 30,5 stopnia, teraz mam 37 już. Także widzicie, że ta temperatura cały czas rośnie, no bo... No ciekawe, słuchajcie. Znaczy nie, on się tak wychyla na piksel, na taką pozycję, gdzie często może być już wcelowany, to jest jasne. Ma takie przygotowane kąty tutaj najwyraźniej. Aha. No dostał z prawej strony chyba, co? Czy skąd on dostał? Co to było? Nie no, ciekawy meczek. No i teraz się nie rusza. I tutaj to jest ten moment, kiedy dostał reporta. Ty, nie gadajcie. Nie gadajcie, że gościu się zdenerwował i odpalił. Nie gadajcie, że typo z takimi skinami nie wytrzymał i się odpalił. Nie wierzę, ty. Gość zginął, przegrywał mecz, wnerwił się i się odpalił. No patrzcie na to. Ej, nie wierzę aż.
No i co to będzie? Kupuję sobie digielka, dobra. Ej no, kurde, no chyba, że się nie odpalił wcale. Albo on nie wie, jak korzystać z haksów. Ty, ja się zastanawiam, o co tu chodzi. Bo przez chwilę tam patrzył się w ziemię, no trafił jednego, ale nawet nie headshotem, tylko w ciało, no być może po prostu zobaczył, znaczy zaczął tamten strzelać, nie wiem, fliknął sobie tak o, może się bawił po prostu, kurde, ale to nie wiem. Ja jestem w szoku, powiem szczerze. Co ten gość robi w ogóle? Co ten ziomek robi? Ej, to jest, wam powiem, strasznie dziwne i ciekawe demko. Ej, sam się zabił? Ty, a co jeżeli się przestraszył? Bo teraz wyszedł z serwera w ogóle, nie? Co jeżeli się przestraszył tamtej akcji? Ja muszę zacząć, kurde, nie wiem, czy nie muszę zacząć jeszcze tamtej rundy, co patrzył się w ziemię i zabił w ten sposób. No tu ma gościa na długiej, który podchodzi. Ej, to też było dziwne, co zrobił w sumie, bo tak jakby zobaczył gościa przez ścianę faktycznie i cofnął, no ale to jakby to może być przypadek, no może poszedł kol akurat, żeby chodzić na dolny i po prostu ruszyli wszyscy, nie? To jest normalne. Trafi go przez ścianę? No. I tu znowu coś dziwnego, nie? To nie jest normalne zachowanie, <laughs> słuchajcie, tego gościa. Ale nie no, to wyglądało tak, jakby odpalił sobie haksy, coś mu poszło nie tak, posrał się, po prostu przestraszył się, że coś tu faktycznie zepsuł w tym meczu, nie? Ej, kurde, jestem naprawdę ciekaw, co z tego będzie, bo to jest, takie dema to są unikaty normalnie, nie? <clears throat> Bo to faktycznie to wyglądało jak rage taki, nie? No ciekawe, czy będzie teraz skanował, ale tu widzę, że Kost widzę, że skanuje sobie przez ścianę.
Dobra, no to ja sobie słyszał, co się dzieje. No tylko cały czas, nie wiem, czy on był podsadzony może? Może w ten sposób też zastrzelił, w sumie sam nie wiem do końca. Ale chyba sobie zobaczymy tamtą rundę jeszcze z tym diglem, jak właśnie patrzył się w ziemię, żeby zerknąć na spowolnieniu, jak to dokładnie poszło z tym strzałem, bo jestem sam ciekaw. Chociaż tutaj i tak są takie podejrzane akcje, wam powiem szczerze. Tutaj nie chcę się absolutnie sugerować tym, że ma skiny, to nie cheater, bo właśnie tutaj mi śmierdzi cheaterem, wam powiem. To już się nic nie wydarzy. No zobaczmy. Nie, to są takie dziwne rzeczy, wam powiem, u tego typa, nie? Pniak, strzelił głowę. No ten na jednym był zabójczy. No ciekawe, co teraz zrobi, bo... A dostał ten flash od latawca? Nie wiem, czy dostał informację. Chyba dostał info, że jeden gala, jeden monster. No to 1 na 3. No teraz będzie dobre, słuchajcie. Chyba zginął. <laughs> Dobra, wiecie co, poczekajcie chwilę. Ja to muszę zobaczyć jeszcze raz. Ale to było bardzo podejrzane. Naprawdę, to było bardzo podejrzane, co się z tym gościem działo. Jedna z fajniejszych demek w ogóle na Overwatchu, wam powiem. Bo to wyglądało naprawdę tak, jakby gość się zrage'ował, odpalił sobie haksy, źle sobie to skonfigurował, przestraszył się, wyszedł z serwera, żeby sobie ogarnąć to jeszcze raz. I naprawdę jestem mega ciekaw, co z tego będzie. Jestem mega ciekaw, co z tego będzie. No była strasznie długa runda w sumie. <clears throat> Mogłem w sumie inaczej to przewinąć. <clears throat> O. Tego jestem ciekaw. Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? No. I co wy na to? Co wy na to, moi drodzy? Do tyłu nie mogę przewinąć niestety. Chyba. Czy mogę? No, do tyłu niestety nie przewinę.
Kurde, no jeszcze raz to zobaczę. Ale nie, no później też były takie akcje, kurde, że widać było, że cheater, nie? Ale no, gościu ewidentnie zrage'ował po prostu i musiał sobie zrobić dobrze. Żeby się to nie zbugowało. Nie, dobra, jest. To było 117 coś. Okay. To jest ten moment. A tutaj też tak mu przeskoczył celownik, jakby namierzył gościa, prawda? To jest ten nade'em. Prędkość 6,8. Zaraz gościu wychyli. No i zobaczmy. To już jest ten moment. Na prędkości 6,8. <laughs> No, nie no, reportujemy gościa. No. To jakby nie ma innej możliwości. Ale fajnie było zobaczyć to jeszcze w zwolnionym tempie. Tak dla pewności, prawda? No, typo zrage'ował i wyszedł, nie? Typo zrage'ował i wyszedł. A widok do nogami, o, no to w sumie też pasuje, bo była taka jedna runda. Ale to naprawdę, wydaje mi się, że typo się przestraszył, że coś odpalił sobie źle, no nie? I przez to wszystko. Ale to jest niesamowite. No gościu miał kurde skiny, miał koskę, miał tego Falchiona, miał snajperka Wildfire'a, no jakaś tam digielka, nawet nie pamiętam jakiego, ale no tam niebieski skin ze StatTrakiem, no to może nie było tak dużo wart, ale no typo zrage'ował, odpalił haksy. No niezła beka, że tak powiem. No zobaczmy sobie trzecie demko w takim razie. Ulala. Będzie trzeba trochę przewinąć to demo chyba, bo to jeszcze rozgrzeweczka. Na razie sobie nie będziemy psuć chyba. O kurde, dobra. W ogóle trainer rzadko kiedy się ogląda i w ogóle strasznie zlagowane to demo, mam wrażenie. Normalna prędkość? To takie strasznie zlagowane to demo jest. O Jezu, no to się nie dopatrzysz przecież. No, ten gościu to jakby grał na 30 FPS-ach, nie? Tak to wygląda, jakby grał na 30 FPS-ach. Masakra.
Mówię, że tu jechaneczka już jest. No ale Dalmatyńczyk to chyba cheater jest, co? Tutaj Dalmatyńczyk jest cheaterem, a chyba podejrzany dostał rikoszetem. Po prostu. No to widzę, że taka pogoń za fragami. Tak, Dalmatyńczyk 100% to jest cheater, nie? On sobie lata i za gośćmi wie, gdzie są i tam od razu wychyla za zakrętu i daje heada. Także Dalmatyńczyk to cheater. Pytanie, czy pan podejrzany to też jest cheater, czy nie. Jak z tego uspa strzelał, tam przeskoczył mu trochę celownik. Ale no to jeszcze było dużo za mało, żeby jakiekolwiek mieć pojęcie, czy to haksior, czy nie haksior. No zobaczymy, jak będzie tutaj sobie radził na otwartym. No tak, ten na nożu sobie biegnie na razie. No ale coś czuję, słuchajcie, że to też będzie haksior, wiecie? Że to jest jakaś drużyna cheaterów, niestety. Bo ten się skrada. O, i dostał głowę. Ale tak, to jest gościu z wallhackiem też, no tak, jeżeli on sobie biega po otwartym przy LC na nożu, a gościa widzi, no to by mógł słyszeć, bo ty po niby biegł, no ale z drugiej strony to i tak na nożu nie biegasz w takiej sytuacji. O, jest skaucik, no to jest taka broń cheaterów, ewidentnie, no to też z nożem. W ogóle się nie przejmuje L-ką. O, tu jeszcze jakieś dziwne aimlocki przez ścianę, nie potrafi po drabince nawet wyjść, słuchajcie, zobaczcie. Ja myślę, że trzeba i tak będzie to wyłączyć, bo jeszcze demo jest takie zlagowane, to aż oko boli, że to nie ma tej płynności w ogóle, nie? No właśnie. Proszę bardzo, jakby ktoś się zastanawiał. Tak, myślę, że będziemy mogli tak w ładny sposób zakończyć tego Overwatcha. Tak akurat 20 minut odcineczek, moi drodzy, ale myślę, że i tak mieliśmy jedną z najfajniejszych demek w ogóle w historii Overwatcha. Właśnie tamtego gościa, co zrage'ował i odpalił haksy. Fajna sprawa, dobrze, trzeba będzie jakiś fajny clickbaitowy <laughs> tytuł wymyślić i miniaturkę do tego i będzie perfekcyjnie. Ja wam dziękuję oczywiście serdecznie za uwagę, dzięki za wszystkie łapki w górę pod tym odcineczkiem. Mam nadzieję, że wpadniecie na streamka, a jak nie, to wpadniecie na kolejnego Overwatcha albo może na film z The Last of Us kolejny. W każdym razie to się widzimy. Dzięki serdeczne, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć, cześć.